Bez wątpienia okres letni, a precyzując okres wakacyjny, to najlepszy czas do czytania książek. Najlepiej jest usiąść z książką, kiedy słoneczko przyświeca, rozłożyć sobie, wystawić mordkę do słońca. Można też Marcina mordkę albo własną mordkę i oddać się lekturze. No chyba że jesteś takim człowiekiem jak czytacz, który nie cierpi, nie potrafi czytać latem. Bo w domu jest mi za duszno, za gorąco, pot po plecach spływa. No i generalnie nie lubię za bardzo czytać, zwłaszcza że dla mnie czytanie odbywa się na ogół w pozycji leżącej, bardziej niż siedzącej czy stojącej. Natomiast jeżeli chodzi o czytanie na zewnątrz, to odpada tym bardziej, bo nienawidzę, wręcz nie cierpię tego słońca odbijającego mi się od stronic. A jeżeli rozstawię sobie daszek na tarasie, no to wtedy jest mi zwyczajnie za ciemno. W e-bookach no też za bardzo nie, bo nie lubię patrzeć na ekrany w letni dzień. Więc co robię latem? Nie czytam. No nie, no kiedy muszę, to czytam, ale na ogół jednak staram się dać oczom odpocząć. Wówczas to przychodzą mi na ratunek audiobooki. A że ja słucham na ogół w samochodzie, a letnią porą tych podróży jest raczej więcej, aniżeli raczej mniej, no to wtedy słucham właśnie najwięcej audiobooków i dziś chciałbym Wam zaprezentować 10 audiobooków, które Wam polecam na lato, na wakacje, by oczy mogły odpocząć, by mózg mógł też się zrelaksować w ten piękny, cudowny czas. Film powstaje we współpracy z marką Bookbeat. Jak gdybym nie mówił o tej aplikacji już 100 razy wcześniej, to powiem Wam dziś po raz 101, na wypadek gdyby ktoś z Was był tutaj po raz pierwszy i chciał się dowiedzieć, co dobrego Wam polecam. Otóż apka BookBeata pozwala Wam słuchać audiobooki w wielu różnych językach. To jest nie tylko język polski, ale też wiele różnych zagranicznych języków, więc można sobie ćwiczyć przed wyprawą na wakacje, to raz. Dwa, też możecie czytać w ramach abonamentu e-booki. No więc macie taką apkę w sam raz dla siebie. Co wyróżnia tę apkę spośród innych dostępnych na rynku? Ano to, że to wy sami sobie wybieracie, jaką subskrypcję chcecie mieć. Czy to jest 20 godzin, czy może więcej. Sami możecie gdzieś określić, ile jesteście w stanie wysłuchać, czy przeczytać i nie musicie po prostu przepłacać. Bo na przykład ja zdaję sobie sprawę, że nigdy nie było miesiąca, kiedy słuchałbym więcej niż 20 godzin, więc wybieram sobie najtańszy abonament, wobec czego płacę za tyle, ile słucham. Także gorąco Wam apkę BookBeata polecam, tym bardziej, że możecie skorzystać z kodu, który wyświetla Wam się na ekranie i za darmo przetestować Bookbeat. Być może słuchając którąś z książek, które Wam dziś polecę. A zatem startujemy 10 książek idealnych moim zdaniem na wakacje do słuchania w audiobooku. Numer 1 oczywiście Wojna Makowa, Rebecca F. Kuang, tłumaczenie Grzegorz Komerski, czyta Paulina Holtz. No Wojna Makowa to dla mnie książka minionego roku, najlepsza jaką czytałem. Cała trylogia jest niesamowita.
To jest historia dziewczyny, która dorasta na prowincji, która w zasadzie może liczyć się z tym, że albo zostanie żoną jakiegoś faceta, albo też będzie musiała wziąć los w swoje ręce i pójść do szkoły. Tyle, że no, do szkoły biedota, zwłaszcza biedota z takich prowincji jak ta jej, nie dostaje się, bo tutaj trzeba być najlepszym z najlepszych, albo też najlepszą z najlepszych i nie przyjmują najzwyczajniej w świecie byle kogo. Ale dziewczyna stawia wszystko na jedną kartę, mieszając się tym samym do wspaniałego świata przepełnionego polityką, przepełnionego mocą, władzą i tak naprawdę wszystkim. To brzmi jak młodzieżówka, ale nie jest to młodzieżówka. Ale jeżeli szukacie czegoś w klimatach młodzieżówki, fantastyki YA, ale bez wątków miłosnych, no to Wojna Makowa. Polecam wam z całego serducha, bo to jest coś naprawdę niesamowitego. Drugim audiobookiem, który wam gorąco polecam na lato i nie tylko, jest Pierwszych 15 żywotów Harry'ego Augusta. Claire North, tłumaczenie Tomasz Wyżyński, czyta Filip Kosior. To jest książka, którą ja czytałem bodaj 7 lat temu, ale książka, która do tej pory zajmuje zaszczytne miejsce w moim sercu, w mojej pamięci. Historia mężczyzny, który po śmierci odradza się, ale nie odradza się, że tak powiem, życie po życiu, czyli ciągniemy dalej, tylko wraca do tego punktu startowego. Czyli cały czas przeżywa, można powiedzieć, życie w tym samym okresie, tyle że jest świadomy tego, że to jest jego kolejny żywot, jest świadomy tego, że może coś zrobić inaczej, może sprawdzić różne inne wersje rzeczywistości. Oczywiście tam jest pewne zagrożenie, bo można ten cykl przerwać, ale czytanie tej historii jest naprawdę niesamowite. Jak bardzo może się różnić życie człowieka, jeżeli zmieni choćby jedną rzecz w swoim życiu, jeżeli zdecyduje się dokonać innego wyboru, podjąć inną decyzję. Kocham tę książkę zresztą tak bardzo, jak kocham całą twórczość Claire North. Także jeżeli macie ochotę na coś absolutnie nietuzinkowego, Pierwszych 15 żywotów Harry'ego Augusta, to jest właśnie to. Może lato i obecna sytuacja geopolityczna nie sprzyja tego typu tematom, ale polecam wam genialną, najlepszą postapokalipsę, jaką w życiu czytałem. Metro 2033, Dmitrij Głuchowski, tłumaczenie Paweł Podmiotko, a czyta jedyny i niepowtarzalny, najlepszy z najlepszych Krzysztof Gosztyła. No słuchajcie, raz, że Metro to jest fenomenalna książka, a w interpretacji Gosztyły to już jest w ogóle majstersztyk. Kocham, po prostu kocham, uwielbiam ten głos, mógłbym słuchać na okrągło. No ale dobrze, o czymże jest Metro? Mamy tam bodaj 20 lat po Wielkiej Wojnie, po trzeciej wojnie światowej, która doprowadziła w zasadzie do końca świata. Jedyni ludzie, którzy przeżyli, to są ci, którym udało się zejść do metra, którym udało się zejść do podziemi, by tam uchronić się przed najpierw wybuchami, a potem przed całą tą radiacją. No i tak oto wchodzimy do tego świata, w którym ludzie zaczęli gdzieś tam tworzyć swoje własne nowe społeczeństwo, zaczęli tworzyć nowe komórki i jakoś w tym nowym świecie funkcjonują, nieustannie zmagając się z coraz to większymi zagrożeniami, coraz to nowymi zagrożeniami. Bo czy to żywność, czy woda, czy też jakieś inne rzeczy niezbędne do życia, no O wszystko trzeba tak naprawdę w tym świecie walczyć. To jest świat brutalny, świat, który dla nikogo nie ma litości. No ale to jest przede wszystkim fantastyczna opowieść psychologiczna o człowieku, o jego decyzjach, o jego wyborach. Fantastyczna, przepiękna opowieść drogi. No Głuchowski, dla mnie autor, jeden z tych autorów, których kocham, uwielbiam najbardziej. Wszystkie jego książki polecam. No a Metro, jeżeli jeszcze nie znacie, koniecznie poznajcie, bo zdecydowanie warto. Żeby nie było, kolejny audiobook i kolejna historia są o wiele cieplejsze, ale to też jest rasowy wyciskacz łez. Był sobie pies. W. Bruce Cameron, tłumaczyła Edyta Świerczyńska, czyta Robert Michalak. No to jest historia wspaniałej więzi między psem a człowiekiem. Więzi, która zostaje rozerwana przez, spoiler, śmierć czworonoga. Tyle, że ten czworonóg nie umiera tak na zawsze, tylko przechodzi jego, można powiedzieć, dusza, jego umysł do ciała kolejnego psiaka. I ten oto psiak, żyjąc przez kolejne żywoty, stara się powrócić do swojego pana, do swojego właściciela, którego kocha nade wszystko. No to jest historia, no, przy której spłaczecie się po prostu niejednokrotnie, ale to też jest jedna z tych opowieści, które zostają w serduchu na długo, które pozostawiają tam trwały ślad dla miłośników psiaków i w ogóle zwierzaków. No to jest pozycja obowiązkowa. Polecałem wam ją lata temu, polecam nieustannie. To jest jedna z najpiękniejszych, najbardziej poruszających historii, no, z jakimi się w życiu zetknąłem. No choć tak, przygotujcie się, poleją się łzy. A zatem skoro mamy lato, to pijcie dużo, żebyście się nie odwodnili. No to teraz dla odmiany przeskakujemy w typowy rasowy mrok, brudny, mroczny thriller. Ślepnąc od świateł. Jakub Żulczyk czyta Krzysztof Skonieczny. No to jest historia dealera, który działa w Warszawie i który dzięki temu swojemu fachowi, zawodowi poznaje najróżniejszych ludzi, poznając ich drugie, trzecie i kolejne oblicza, tak naprawdę pokazując, co kryje się w show biznesie, jak brudne jest to miasto i jakież to tajemnice, sekrety może człowiek skrywać, albo też do czego może się posunąć w takich czy innych okolicznościach. To jest niesamowicie brudna, niesamowicie mroczna opowieść, ale ja Żulczyka wręcz uwielbiam. To, w jaki on sposób dawkuje napięcie, w jaki sposób stworzył aż taką, można powiedzieć, przerysowaną, groźną, mroczną, brudną, czarno-białą Warszawę. No to jest jednak historia, która no, nie każdemu przypadnie do gustu, to na pewno, bo zdecydowanie bardzo wulgarna, bardzo mocna. No ale jeżeli lubicie na przykład filmy Patryka Vegi, a chcielibyście do tego inteligentnej fabuły i generalnie, żeby to było mądre i miało ręce i nogi, no to Jakub Żulczyk da wam to właśnie w Ślepnąc od świateł i nie tylko, aczkolwiek no Ślepnąc od świateł to jest zdecydowanie moja ulubiona książka Żulczyka i do jej wysłuchania gorąco was zachęcam, bo może zmrozić wam krew w żyłach, a wszak lato i wakacje sprawiają, że będziecie się pocić, będzie wam gorąco, to czasami takie przynajmniej mentalne orzeźwienie, ochłodzenie na pewno wam się przyda.
A teraz czas na kosmos, na podróż w nieznane. Wspaniały Krzysztof Piersa i audiobook Kosmiczne bobry i zemsta księżycowej szarańczy. Czyta Wojciech Masiak. No słuchajcie, jeżeli lubicie Gwiezdne Wojny, ale macie ochotę na jeszcze bardziej nietuzinkowych bohaterów, takich jak na przykład kosmiczne bobry i generalnie zgraje cudaków, którzy muszą ocalić galaktykę, wszechświat przed plagą kosmicznej, krwiożerczej szarańczy, no to jest to książka dla was. Z jednej strony wykorzystująca dużo schematów Gwiezdnych Wojen, ale tak cudownie oryginalna, przepełniona humorem. Znajdziecie w tej książce odniesienia czy nawiązania do bardzo wielu tworów popkulturowych, zwłaszcza tych związanych właśnie z podróżami kosmicznymi, bo czy to Gwiezdne Wojny, czy Star Trek, no ogrom tutaj jest rzeczy, a Krzysiek Piersa jeszcze ten temat fajnie uwypuklił, stworzył bardzo fajnych, charakternych bohaterów. Wiem, narzekają niektórzy, że ostatniej części Gwiezdnych Wojen, tej kultowej serii, są nie do przyjęcia ze względu na głupotę bohaterów. No to tym bardziej wam powiem, że u Krzyśka głupoty tego typu nie znajdziecie. Znajdziecie naprawdę fajnych bohaterów, zgraje takich cudaków. No ja nie mogę się doczekać tomu drugiego, a wam polecam wysłuchanie tego audiobooka, bo możecie się bardzo dobrze przy tej książce bawić. No to teraz odrobina klasyki dla przełamania. Folwark zwierzęcy, George Orwell, Teresa Jeleńska tłumaczyła, czytał Wojciech Masiak. No oczywiście, no Orwella przedstawiać nikomu nie trzeba. Zwierzaki postanawiają się zbuntować, zwierzaki na farmie, i postanawiają wygryźć człowieka, wykopać go i same przejąć władzę, same dowodzić. I bardzo szybko okazuje się, że no, świnia pozostanie świnią, niezależnie od tego, czy w skórze ludzkiej, czy świńskiej. To jest naprawdę fantastyczna historia o dochodzeniu do władzy, o tym, jak władza miesza i o tym, no, jak zmienia się punkt widzenia w zależności od punktu siedzenia. Nie będę tutaj wiele mówił, bo Orwell, no, Folwark zwierzęcy jest bardzo cieniutką książką, więc cokolwiek bym tutaj powiedział, to za dużo mogłoby zdradzić, natomiast jest to lektura, którą warto poznać, a w letni, cudowny dzień można posłuchać sobie właśnie w audiobooku, do czego Was gorąco zachęcam. Zdecydowanie osobiście dużo bardziej wolę Folwark zwierzęcy od słynnego, kultowego roku 1984. Nie wiem, jakoś wydaje mi się bardziej celna, trafna ta książka, no i te wszystkie sugestie, te wszystkie tezy, które w niej padają, no, wydają mi się lepiej wybrzmiewać. Także jeżeli jeszcze z Orwellem nie mieliście do czynienia, koniecznie wysłuchajcie sobie tego audiobooka. Dla fanów fantastyki mam do polecenia fenomenalną książkę. Pustynny książę Peter Vibrette, tłumaczył Marcin Mortka, czyta Filip Kosior. To jest na pozór kontynuacja cyklu demonicznego. Ale jeżeli na przykład cyklu demonicznego nie czytaliście bądź nie słuchaliście, do czego i tak zachęcam, żebyście to zrobili. Ja na przykład jeszcze tego nie zrobiłem, ale mam w planach, to i tak Pustynny Książę da wam dużo, dużo rozrywki, bo przede wszystkim to jest książka, która zaczyna się w ciekawym momencie. 15 lat po zamknięciu cyklu demonicznego gdzie mamy do czynienia z dziećmi głównych bohaterów, którzy ocalili świat przed demonami. Wobec czego można powiedzieć, że tamci urośli już do rangi legend, są kimś wielkim, a ich dzieciaki no nie bardzo chcieliby iść ich śladami, chciałyby te dzieciaki żyć po swojemu. Wobec czego mamy książkę, która tak naprawdę zaczyna się raz, że w ciekawym momencie, dwa, pokazuje nam zupełnie inne podejście do tematu, a trzy, prezentuje nam naprawdę fantastycznych, nietuzinkowych bohaterów, jak na przykład Olive. Nie będę wam o tej postaci za dużo mówił, ale to jest naprawdę fenomenalnie skonstruowana postać. No i to poczucie zagrożenia, powracające zagrożenie i ten świat. Ja generalnie lubię takie światy, w których już mamy do czynienia po obronie, po wielkiej wojnie, po wielkim zwycięstwie, kiedy my możemy zobaczyć, jak ten świat funkcjonuje dalej, jak on wygląda dalej, co się w nim zmieniło, czy ludzie inaczej zaczynają podchodzić do pewnych spraw, no a tym bardziej tutaj, jak mamy do czynienia z dzieciakami, które muszą się przede wszystkim mierzyć z wielkim ciężarem legendy swoich rodziców. Polecam wam z całego serducha, bo jest to naprawdę kawał świetnej lektury. Czytaczowa pewnie oskubałaby mnie niczym kurczaka, chociaż kurczakowi raczej okazałaby więcej łaski w przeciwieństwie do mnie, gdybym nie wspomniał w tym zestawieniu o jej ukochanej książce. Duma i uprzedzenie. Jane Austen czyta Magda Karel. No oczywiście Duma i uprzedzenie. Komuż trzeba mówić? Ona jest uprzedzona, on jest dumny. Ona pochodzi z wielodzietnej rodziny, jej siostry szukają sobie męża. Mamy oczywiście do czynienia tutaj z XIX wiekiem, wobec czego no, wtedy jednak nacisk na to, żeby kobieta miała dobrego męża, był bardzo duży. No i właśnie, to jest historia kultowa. Ja nawet nie wiem, jak ja mam wam opowiedzieć Dumę i uprzedzenie, bo po prostu w głowie mi się nie mieści, że ktoś mógłby nie znać, ale zdaję sobie sprawę, że na pewno jest dużo osób, które oglądały ekranizację, czy to z Keirą Knightley, czy też tę serialową z Colinem Firthem. No to tutaj macie oryginał. Jeżeli do tej pory jeszcze nie sięgnęliście, to wysłuchajcie sobie audiobooka, bo ta historia po prostu fajnie wybrzmiewa, niezależnie od czasu, ona dobrze wybrzmiewa, dobrze brzmi. No i pokazuje tak naprawdę fascynujące ludzkie przywary, a jednocześnie pokazuje bardzo wnikliwe spojrzenie Jane Austen na czasy, w których przyszło jej żyć, bo Jane Austen jednak była fenomenalną autorką, jedną z niewielu, które tak otwarcie pisały w swoich czasach o relacjach damsko-męskich. Także no co ja wam mam mówić, czytajcie albo słuchajcie, bo po prostu warto. No tego klasyka znać warto, bo inaczej czytaczowa was znielubi. A chyba nie chcecie zostać znielubieni przez czytaczową, więc do dzieła. A na koniec zostawiłem taką małą autopromocję, książkę napisaną przez pewnego bardzo przystojnego faceta, książkę, która ponoć idealnie pasuje do letniego dnia, ponoć idealnie odmóżdża i Pozwala się zrelaksować. Gra o marzenia. Moja książka, ja nazywam się Daniel Muniowski, napisałem książkę, została wydana w zeszłym roku. Jest to romans, historia gościa, który przypadkiem wchodzi w posiadanie paczki, która nie powinna była trafić do niego, a do pewnej dziewczyny. On tę paczkę odwozi, no i wtedy zaczyna się jazda. Więcej wam zdradzać nie będę. To jest historia przede wszystkim o tym, jak bardzo warto jest walczyć o swoje marzenia, nie bacząc na przeciwności losu, jak warto jest pozostać wiernym, wierną samemu, samej sobie. No, wydaje mi się, że idealnie wpisuje się ta książka w cudowne letnie popołudnia. Na pewno was nie wymęczy, jeżeli chodzi o trudność języka, a może po prostu sprawić, że te chwile staną się jeszcze bardziej ulotne i będą wam przepływały jak woda przez palce. Chociaż nie wiem, czy ktokolwiek chciałby, żeby czas wakacyjny przepływał jak woda przez palce. No ale jeżeli macie ochotę na przykład na przełamanie czytelnicze, no to wysłuchajcie sobie Gra o marzenia. Tak. I to jest właśnie 10 tytułów, które chciałem wam dziś polecić. 10 idealnych audiobooków na wakacje, przynajmniej moim zdaniem. Oczywiście przypominam wam o tym, że wszystkie te audiobooki możecie wysłuchać w aplikacji Bookbeat. Macie darmowy okres promocyjny, próbny. Kod wyświetla wam się na ekranie. Korzystajcie, słuchajcie, czy to podczas wyjazdu, bo czasami trzeba jechać samochodem. Nie można wówczas czytać książki, bo rodzi to pewne zagrożenie dla ruchu drogowego, ale można sobie na przykład wtedy książkę posłuchać w audiobooku. No a Bookbeat sprawdza się tutaj idealnie i każdy z tych tytułów, który wam dziś zaprezentowałem, sprawdza się doskonale w rolę takiego uprzyjemniacza podróży i nie tylko, bo również uprzyjemniacza każdego pięknego, wakacyjnego dnia. Polecam wam z całego serducha. Dajcie znać, po którą z tych pozycji sięgniecie, a może już czegoś słuchaliście bądź czytaliście, to też podzielcie się wrażeniami. Trzymajcie się ciepło. Hej!